Witajcie kochani, Paulina z Warszawy. Dzisiaj kolejny dzień rozważania naszego słowa. Zatrzymamy się dzisiaj nad fragmentem z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział osiemnasty, wersety od dwudziestego pierwszego aż do pierwszego wersetu w rozdziale dziewiętnastym. Prośmy Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, wypełnij nasze serca. Przyjdź, e, oddalaj wszystko to, co mi przeszkadza, co nie pozwala mi dzisiaj skupić się na Twoim słowie, co nie pozwala mi słuchać Ciebie. Uczyń mnie dobrą, uczyń mnie przebaczającą, uczyń mnie wierną Tobie, wierną służebnicą, na wzór Maryi, naszej Matki. Chcę promieniować Twoim dobrem dzisiaj. Ogarnij moje serce ogniem, abym była dobra. Wtedy Piotr podszedł do niego i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż siedem razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż siedem razy, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał rozliczyć się ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi swą cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który był mu winien sto denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj, coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: okaż swą cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł, wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili, poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci ten dług, ponieważ mnie prosiłeś, czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Gdy Jezus dokończył tych mów, opuścił Galileę i przeniósł się w granice Judei za Jordan.
Trudne. Przebaczenie. Niby się mówi, że przebaczamy i że to nie jest takie trudne, że jesteśmy chrześcijanami. Modlimy się codziennie tą modlitwą w modlitwie Ojcze Nasz. Odpuść nam nasze winy, jako i my przebaczamy. Dzisiaj mówi Jezus, że mam przebaczyć siedemdziesiąt siedem razy mojemu bratu. Bez względu na to, co zrobił względem mnie, bez względu na to, co uczynił, jak bardzo mnie to boli, mam mu to po prostu oddać. Jezusowi oddać, a jemu przebaczyć, żeby móc spojrzeć na niego z taką samą miłością. Strasznie trudne. Rany, które mamy, często rozdrapujemy do tego stopnia, że nie jesteśmy w stanie się pozbierać. Dla mnie to jest niemożliwe. Możliwe, że dla ciebie też, ale dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. On dzisiaj chce, żebyś ty przebaczył z serca swojemu bratu. To jest zadanie na dzisiaj. siedemdziesiąt siedem. Może masz dzisiaj właśnie kogoś takiego, kto, do kogo ciężko ci się odezwać, do kogo ciężko jest wyciągnąć rękę na zgodę, który tak wiele razy zranił ciebie, że nie jesteś w stanie mu przebaczyć. Poproś dzisiaj Boga o to, o tą łaskę przebaczenia i zrób ten pierwszy krok. Spróbuj popatrzeć na niego z tej perspektywy, jaką ty masz. Ty też jesteś dłużnikiem. Nikt nie jest doskonały. Ja jestem grzeszna. Ja jestem największym grzesznikiem. I mi wybaczył Bóg najwięcej. Tak jak Marii Magdalenie, tak jak Szymonowi, tak jak wielu innym, dobremu łotrowi na krzyżu. Dziś będziesz ze mną w raju. Ja chcę być dobra. A ty? siedemdziesiąt siedem. Nieskończenie wiele razy. Panie, naucz nas przebaczyć. Powodzenia!
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.